Miesiąc nie byłem w Sejmie i zauważam, że dużo się w Sejmie zmieniło.
To dobrze, że pan wszedł tutaj, bo za chwilę wejście będzie tylko na umówione konferencje prasowe w salach, które służą temu celowi. Natomiast zniknie coś, czego tutaj państwo nie widzicie, czyli tak zwane stoliki dziennikarskie, gdzie nagrywa się szybkie komentarze, tak zwane setki, konferencje na trochę większe tematy, w zasadzie na żywo po wyjściu z sali sejmowej, po wyjściu z komisji na korytarzach. Za chwilę ten cały, ta cała oprawa medialna niestety zniknie. Dziennikarze zostaną wygonieni do budynku, który kiedyś służył Straży Marszałkowskiej i który jest usytuowany na zewnątrz. I tam będą po prostu sobie siedzieć i czekać, aż polityk będzie chciał z nimi porozmawiać. Czyli naszym zdaniem, moim osobistym zdaniem i, i zdaniem Nowoczesnej, dzisiaj mieliśmy zresztą taką akcję, podpisa-, podpisujemy pismo do marszałka Kuchcińskiego, aby nie wprowadzał tych zasad. Dziennikarze pełnią tutaj najważniejszą tak naprawdę funkcję, czyli informacyjną i kontrolną. My nie wiemy wszystkiego, my się mylimy, my czasami nie mówimy mądrze, nie wiemy, nie znamy się na wszystkich tematach i wy to nam wyciągacie i dzięki właśnie dziennikarzom my stajemy się tak naprawdę lepszymi politykami, a nasi wyborcy mogą dzięki wam oceniać, jak pracujemy. W tej chwili ma się to zamienić w formę pewnego rodzaju spektaklu aktorskiego, tak? Czyli polityk się przygotuje i jeszcze zapewne będzie odpowiadał tylko na te pytania, na które będzie chciał odpowiadać. Czyli to jest całkowite zaprzeczenie i złamanie wolności prasy i wolności mediów.